Ma. Nie wiem, czy mnie słychać. Coś wam pokażę. <laughs> Jest sobota. Patrzcie, co my tu mamy, kurwa. Patrzcie, co my tu mamy. Patrzcie. Wielki drogi, kurwa, boczuś. Boczuś, patrzcie, jaki tłusty. Kocham, kocham to. Sobie byłem z pieskiem, wracam. Nagle dostałem informację, że tu mam dostawę pysznego boczusia. Wiejskich, bez żadnych antybiotyków. Patrzcie na to. Ja cię, patrzcie na to. Tutaj kiełbaska. Wszystko pięknie wygląda, aby jeść, jeść. Ale zaraz wam coś pokażę jeszcze. Patrzcie. Patrzcie, to aż pływa normalnie. Aż pływa. Jeszcze czekoladka. Samo zdrowie. Boczek jest tak zdrowy jak normalnie owoce, jak warzywa. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Tutaj mamy jeszcze <laughs> szyneczkę, ale jaja, patrzcie na tę szyneczkę, jaka piękna. Bez żadnych antybiotyków, bez żadnych tego, ale boczuś najlepszy. Ja normalnie gryzę. Ja to jem jak jabłko. Patrzcie, jakie piękne. Musztarda się skończyła, nie? Patrzcie, jaki piękny. Ja. Rozpływam się, jak to widzę. Płakać mi się chce. Płakać mi się chce. Płakać mi się chce, jak to widzę. Będzie mi się to śniło po nocach. Patrzcie, jaki piękny. Ja pierdolę.